W zeszłym odcinku zajęliśmy się jednym z najtrudniejszych serwisów diagnostycznych, czyli Security Access. Dla odmiany dzisiaj zajmiemy się chyba najprostszym serwisem diagnostycznym, czyli Tester Present. Tester Present, czyli S I D trzy E. W swojej pracy, gdy przeglądałem logi diagnostyczne, zauważyłem często, że przewijają się cyklicznie komunikaty trzy E, trzy E, trzy E. Powtarzały się naprawdę często. Ja byłem nauczony je wtedy ignorować. Dopiero po jakimś czasie dowiedziałem się, do czego wykorzystuje się serwis Tester Present. Żeby to dobrze wyjaśnić, nawiążę na chwilę do odcinka, w którym omawiałem sesje diagnostyczne. Link gdzieś tutaj w prawym górnym rogu ekranu. Gdy przejdziemy sobie na przykład do sesji rozszerzonej, to rozpoczyna się wtedy odliczanie zegara, który odmierza nam czas do wylogowania i za chwilę nas bezlitośnie z tej sesji wyrzuci. Zupełnie tak jak wtedy, gdy logujemy się na stronę banku i po kilku minutach braku aktywności z naszej strony zostajemy wylogowani. Jednak jakakolwiek akcja, w przypadku banku kliknięcie myszką, w przypadku komunikacji diagnostycznej wysłanie dowolnego żądania przedłuża sesję, czyli mówiąc ściślej, resetuje ten timer. Może być jednak tak, że wykonujemy swoje akcje zbyt wolno i pomiędzy jedną a drugą akcją, czyli w przypadku diagnostyki pomiędzy jednym a drugim komunikatem, który wyślemy na magistralę, upłynie za dużo czasu i zostaniemy wyrzuceni z sesji rozszerzonej. Wtedy musimy z powrotem wchodzić do sesji rozszerzonej, przechodzić przez Security Access i to jest strata czasu. Żeby tego nie robić, moglibyśmy wysyłać cyklicznie co jakiś czas na przykład żądanie, żeby odczytać jakieś dane, prawda? I cyklicznie odczytując te dane pozostawalibyśmy w sesji. Jednak żeby nie robić takich głupot, został stworzony serwis diagnostyczny, który nie robi nic. W zasadzie prawie nic, bo jedynym jego celem jest to, żeby został odebrany przez to urządzenie, które znajduje się w danej sesji, właśnie po to, żeby tylko podtrzymać sesję, żeby urządzenie z tej sesji nie wyszło. W praktyce ten czas wyjścia z danej sesji wynosi około pięciu sekund, przeważnie pięć sekund z małym haczkiem, więc gdy wysyłamy tester present raz na pięć sekund, to wystarcza, żeby się w tej sesji utrzymać. Sama nazwa tester present sugeruje, że jest właśnie jakiś tester, który coś z tym urządzeniem robi, także proszę z tej sesji nie wychodzić. Swoją drogą, gdyby chłopaki z Newaga tylko wiedzieli, że mają na pokładzie tester present. Żądanie tester present składa się zawsze z dwóch bajtów. Na pierwszym bajcie zawsze mamy trzy E. No i pytanie, dlaczego mamy dwa bajty? Co przesyłamy w tym drugim bajcie, skoro ten serwis nic nie robi? A przesyłamy parametr. Na drugim bajcie mogą być dwa zera lub osiemdziesiątka. Gdy mamy dwa zera, to sprawa jest prosta. trzy E zero zero w odpowiedzi dostajemy od urządzenia positive response, czyli siedem E zero zero. Skąd się wzięła siódemka, to już oczywiście wiecie z wprowadzenia do diagnostyki. Jeśli jednak wyślemy trzy E osiemdziesiąt, nie dostaniemy żadnej odpowiedzi. Dlatego, że osiemdziesiątka to jest wskazanie. My wysyłamy tester present, ale proszę na niego nie odpowiadać, żeby nie zaśmiecać magistrali jeszcze bardziej dennymi wiadomościami. Dziękuję za uwagę. Nie lajkuj, nie subskrybuj i nie komentuj.